O, mam tutaj zmarszczkę, to tutaj trzeba działać. Przyznasz, że my kobiety mamy taką tendencję do takich punktowych napraw. I ja kiedyś też tak miałam, ale prawda jest taka, że kurze łapki to wcale nie jest wina Twojego oka, bo zaczynasz dużo wyżej. Tu pod palcami masz swój mięsień skroniowy. Duży, silny i u większości z nas jest chronicznie napięty. Zaciska się, kiedy na przykład jesteś skupiona, zestresowana lub gdy zaciskasz zęby. I co ten mięsień robi? Ciągnie Twoją całą twarz w dół. Powieka się zamyka, oko się zwęża, a kąciki zamiast się śmiać, po prostu zaczynają opadać. Dlatego jeżeli chcesz zobaczyć efekty przy swoim oku, zacznij od rozluźnienia skroni. Masuj ręką, palcami. Możesz użyć takiej piłeczki lub jakiejkolwiek, jaką masz aktualnie w domu. Przeroluj tkanki, aż poczujesz, że to napięcie naprawdę puszcza. I dopiero potem przejdź do okolicy oka, bo jak ta góra puści, to dół naprawdę sam zaczyna się otwierać. I tak naprawdę to nie jest walka ze zmarszczkami. To jest walka z napięciem i przywracanie Twojej twarzy prawdziwej lekkości. Różnicę zobaczysz już po pierwszym masażu. To jak? Skorzystasz?